Siemano, z tej strony Evil i w dupie mam te wasze łapki. Cześć, z tej strony Evil, witam was w kolejnym odcinku z Pokemonów. Jak zwykle gramy sobie w Pokemony Soul Silver albo Sacred Gold? Nie, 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 gramy tylko w Soul Silvera. E, użyjemy sobie od razu rowerka, żeby nie musieć oglądać tej Chikority. W poprzednim odcinku dostaliśmy Eevee, także e, może przydałoby się już ją wypróbować. Dziki Eevee, e, Weedle się pojawił. A my od razu weźmiemy z buta w niego. W tackle, dawaj go, na strzała. Nie no, na strzała nie poleciał, ale nas zatruł. To straszne. Nie, tak? To super efektywne, ale nas nie zatruł chyba na całe szczęście z tego co widzę, więc mamy szczęście. Gdyby nas zatruł, mogłoby nas to trochę poboleć i zanim dolecielibyśmy do, e, do Pokecentrum, moglibyśmy zginąć. To by było straszne. Zdecydowanie, to by było najstraszniejsza rzecz na świecie, to by była. Nie, to by było. O, już myślałem, że uda mi się wydostać bez walki. O, ale tego Pokemona nie kojarzę. Kompletnie <laughs> Pokemon żołędź. Pozdro, czy żołądź. Nie wiem, w każdym razie jest tragiczny. Jak pewnie słyszycie, mam trochę głośne krzesło. Za niedługo będę je musiał wymienić, bo mnie już powoli irytuje. Chciałem sobie kupić takie profesjonalne krzesło za tysiąc złotych, ale mówię, no chyba nie. tysiąc złotych na krzeseło to w życiu bym tyle nie wydał. No ile razy możesz mnie okładać żołędziami? Czy ciebie pogięło? Ile można? Rzuca po jednym, znaczy rzuca po dziesięć może i bije mnie po jeden. To nie jest super efektywne, no wiem, ale uderzyłeś pięć razy. Pięć razy musiałem patrzeć, aż ty mnie uderzysz żołędziami. Chyba cię pogięło. I teraz jeszcze jakieś bąbelki użył, no pozdro. Dobrze, że zginął zły żołędź. Ale no, zważając na to, że gdyby to było super efektywne na mnie i było, biło mnie po kilka, załóżmy po trzy, to pięć razy to jest piętnaście, to to jest duży damage. Ale że bije mało, to dobrze, lepiej dla nas. Okej, tutaj jest ten ziomek, my sobie zejdziemy tędy, żeby nie walczyć niepotrzebnie. E, uleczymy też swoje Pokemony, korzystając z okazji, że będziemy zaraz mm, przy depo. Tok, welcome! Leczymy twoje Pokemony. Czy chcesz, żeby odpoczęły? Jasne, że chcę, żeby odpo- odpoczęły. Wskakuj Chikorita, idź Eevee i widzimy się za chwileczkę, chyba że was zostawię. Nie, no nie zostawię was. Dziękuję za oczekiwanie. Coś tam restore. Ja nie pamiętam w ogóle, co to znaczy, bo wiem, znaczy rozumiem te słowo po angielsku restore, ale po polsku nie wiem, jaki jest odpowiednik tego słowa. O! O nie! To zła osoba. Wskazuje na to ta zła muzyczka. Eee... A ja wiem, kto to jest. To jest ten, co tak podglądał. O nie, będziemy walczyć z pierwszym trenerem. Hmm, jakie ty masz Pokemony?
E, pa, pa, passerby boy to jest przechodzący przechodzień. Nie, przechodzący chłopczyk. Coś takiego. W sensie, że on przechodzi sobie teraz. Tak, passing to jest przechodzić przez coś. Ale przechodzić przez drogę już jest crossing, także... A, ciężko powiedzieć. Boję się, że mogę, możemy przegrać. Na pewno możemy przegrać. Tym bardziej, że jeśli teraz nasze taco go nie zabije, to jest duża szansa, że mógłby mu wejść milionowy krytyk, który zadałby nam trzydzieści damage'a. Pozdro. Hmm, przypadek? Czy ten experience jest przypadkiem? No nie sądzę. E, beka. O, i mamy dwunasty level. Możemy nauczyć się jakiegoś ruchu. E, czy zrobimy... E, czy zrobimy miejsce? Tak. Co to daje? E, it restores, e, its own H P. Zależy od pogody, ile sobie przywraca. Growl, growl nam się na pewno nie przyda, bo to jest szczeknięcie. Czyli coś takiego. Tak mi się wydaje, że to jest coś koło, coś zbliżone do szczeknięcia. E, także nauczyliśmy się tego, tego. Mam nadzieję, ale ona się niestety nie uczy, nie uczy absorba, co mnie trochę smuci. I dostaliśmy pięćset golda, ogarniacie pięćset. pięćset! E, czy wiesz, kim ja jestem? Jestem najlepszym trenerem Pokémon. Odejdź, bo muszę przejść. A, zapomniałbym pewnie, coś zaraz powiesz. Oddaj to. To jest karta Pokémon. Oh no. Zobaczyłeś moje imię. To straszne, że wiem, jak masz na imię. Wiem, że to zmieni losy ludzkości. Wejdziemy sobie do sklepiku i kupimy jakieś pokebole. Welcome, what do you need? Buy. A, a, ja chcę kupić potiony. A co mogę sprzedać? Mm, nie, nic tutaj z tego nie będę sprzedawać. Odejdź. Tak. Chciałem od ciebie pokebole, ale mi nie chcesz ich dać, więc pewnie będę musiał coś jeszcze zrobić, zanim będę mógł łapać pokemony. Co mnie trochę smuci, wiecie? Mm. Przydałoby mi się jakiś kamyk ewolucji, żeby wyewoluować Eevee. Ale no jak na razie nie widzę tutaj żadnego. O, czy ja mogę przejść tędy i ominę wtedy trawę? Fuck me! No kurde, a gdybym nie jechał na tym rowerze, tylko bym szedł pieszo, to bym pewnie, to by mi się udało. Bidoof. Bidet. No, go gender, go gender. I teraz się powinniśmy już zjechać na pewno na strzała. I sprawdziłem, sprawdziłem, jakiego typu to jest Pokémon. To jest Pokémon typu normalnego, ale jego ewolucja posiada podtyp wodny, także dlatego właśnie sądziłem, że ataki typu e, wodnego będą na niego dobre. Nie sądziłem, że jego dopiero e, następna ewolucja, jedyna jego ewolucja inna niż ta, e, ma tą możliwość. Dlaczego znowu wjechałem w te krzaczory?
Kolejny Pokémon, ale też powinien chyba polecieć na strzała, także nie za bardzo się tym przejmuję. Ale mimo wszystko jednak sam fakt tego, że trzeba walczyć z tymi Pokémonami jest odrobinę irytujący, przynajmniej dla mnie. Na pewno gra byłaby krótsza, gdyby nie to. Gdybyśmy załóżmy mogli wybrać, czy teraz będą nas Pokémony atakować, czy nie. A tak wychodzi na to, idziemy przez trawę, a nagle łubu-dubu jakiś Pokémon wyskakuje. Musisz czekać te trzydzieści sekund na każdą walkę, no bo szybciej się tego nie da załatwić. Yy, aż do momentu, kiedy będziesz mógł... No nie, naprawdę. Ale to już będzie ostatnia walka, więc się już nie załapię. Yy, P J. Siema. Pojawił się dziki P J, który ma jakieś ostre pazurki, coś tak widzę. Wyglądają lepiej niż w poprzednich wersjach Pokémon. Aczkolwiek dalej to jest straszna pikseloza, no ale to jednak jest Nintendo, tutaj super nic nie można zrobić. Yy, ale już Nintendo trzy D S wygląda znacznie lepiej. Użył na nas Winter Wild, Winter... Winter coś tam chyba, nie. Nie Winter. Yy, Wind coś tam. Może jakieś tornado, coś tak, nie wiem, nie pamiętam jak się ten atak nazywa. Ale coś z wiaterem na pewno. dwadzieścia trzy punkty experience. I jest, udało się. Tym razem nam się powiodło. I od razu idziemy do Elma. Elm! Co się stało? Policja! Proszę przyjechać na Summoner's Rift. Who are you? Yy... Jest coś takiego, że ktoś ukradł im Pokemona i teraz jest dochodzenie, kto to mógł zrobić. W ogóle to nie był ten Past by Boy i ten by mógł powiedzieć, jak on się nazywa. Yy... Jak ma na imię? O! Oh fuck, aha. Muszę mu podać imię. E, hmm. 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 Wiem, że mam dziewiętnaście lat, ale niektóre rzeczy się nigdy nie zmieniają. <laughs> Będziemy, walczyliśmy z tym kutasem, tak. Dokładnie. Był kutasem. E, nie ma sprawy. Nie ma problemu. Ja z chęcią następnym razem też ci powiem, jak się jakiś inny ziomeczek nazywa. Eee, to było dobre, Evil. Jedyna rzecz, która ci wyszła. Evil. Mm. Coś tam było, że jestem niewinny, że docenia to, że ja jestem niewinny. Chyba coś takiego. Eee, to jest straszne. Eee, jakie było te duże odkrycie? I oddałem mu jajo. Tajemnicze jajo. Wow! To jajo! Czy nie? Czyż nie? Eee, coś, co musi być e, innego niż coś tam, tam, ten, tym jajku, czego jeszcze nigdy nie widziałem. I oddał mi je pewnie. What? E, profesor Oak dał ci Pokédex? Czy on je tak oddaje każdemu, kto tylko poprosi? No naprawdę. E, Mówi mi coś o tym, że zostanie czempionem nie jest ciężkie, ale powinienem się udać na wyprawę. I przed odejściem chyba mi coś dał, ale nie pamiętam co. Chyba że mam iść do mamy. Mam iść do mamy? Nie, na całe szczęście nie muszę iść do mamy, ale... O. Tu jesteś. Możesz łapać dzikie Pokemony e, w Pokebole. Idź za mną. Śledź mnie w sumie, bo follow mi to bardziej śledzenie. O! Znalazłam Pokemona! Idź, Marill, na pewno go zabijesz. Albo zginiesz razem z nim. O, tak jak to. Za szybko? Spróbuję inaczej. Pokażę ci jakoś inaczej. No wiesz... Yy... O, ale dostałem Pokebole, ja wiem. Dobrze, świetnie. Do zobaczenia, see ya. Eee... Mm... Mogę już iść? Tak, mogę iść. I w tym samym miejscu, w którym ona była, akurat Pokeball mnie, Pokemon mnie spotkał. E, dziki Santner, Sentret się pojawił. Go Gender. Sentret ma chyba fajną ewolucję, z tego co pamiętam, taką, ja nie wiem jak się nazywa to stworzenie. Jakaś łasica? Coś takiego, gronostaj. Wygląda coś w tym stylu. No, już chciałem powiedzieć, że się nazywa Zigzagoon, ale chyba że się pomyliłem i Zigzagoon ewoluuje w tą łasicę. A Santer ewoluuje Santaila? Nie, dobra. Nie pamiętam, musicie mnie wybaczyć. Jeśli chcecie oglądać u mnie Pokemony, to weźcie sobie poprawki na to, że ja tych Pokemonów nie pamiętam. E, wiem, że są ludzie, którzy w moim, moim wieku dalej się tym jarają i tak dalej. Ja też się jaram, ale pierwszą, drugą serią, te następne już wydają mi się takie średniawe, dlatego właśnie gramy na tej wersji, gdyż tutaj są Pokemony e, z początkowych edycji, ale z następnych też są, ale ważne, że są z początkowych. I mój skład będzie się składać głównie z tych Pokemonów, które kojarzę, więc... Więc tak, tak będzie. Hmm. Jest, udało nam się, tym razem nie weszliśmy w krzaki. I na rowerku sobie możemy teraz gdzieś jechać. Domyślam się, gdzie nawet gdzie się mamy udać. Wydaje mi się, że w tą stronę. Ale no, no nie, no znowu nas Pokémon zaatakował, przez co nie możemy się udać. P J. Chyba ten P J naprawdę chce być nasz i mi się wydaje, że on tak lata za nami, aż w końcu go złapiemy. My jak na razie posiadamy dwa Pokémony, więc kolejny nam się nie przyda, więc możemy mu przeładować Tackle e, za to, że tyle razy się już tu je pojawił. Powinieneś sobie odpuścić, ziomeczku, my cię naprawdę nie chcemy w naszym teamie. O, za karę nam oddasz, ale tak nam oddałeś, że prawie nie zauważyłem, więc jeszcze raz, Tackle. I to tym razem już na pewno polegniesz. On dziki P J się schował. Gender dostał dwadzieścia trzy experience'a za niego. Świetnie. Za niedługo wyewoluuje. Za cztery levele. O, i teraz możemy to podnieść. To drzewo aprikornów. Zielone?
E, tak, to zielony. I dostałem zielony apricorn. No skoro go... A, nieważne. Tu jest jakiś grubasek, co powiesz? Mhm. On sobie zrobił przerwę, bo jest za gruby i nie umie nic robić. Teraz sobie pogadamy z ziomeczkami. E, Jeśli chcę zobaczyć różnego rodzaju Pokemony, muszę patrzeć wszędzie. Nie mogę wspinać się gdzieś tam, ale mogę skakać... Aha, nie mogę się wspinać po tych, tych, tych takich zboczach, ale mogę z nich schodzić. O, no you don't say. No naprawdę, ledwo wszedłem do krzaków, kolejna walka. Ratata. Ratatatatatata. Pojawiłeś się. Ja mam już Eevee, także nie potrzebuję kolejnego Pokemona. Jak na razie dwa mi w zupełności wystarczą, a jak widzicie nawet tego Eevee nie ekspię. Bo w sumie nie ma sensu ekspić Eevee, dopóki się nie dostanie jakiegoś Stone'a, to, to jest taki Eevee, żeby było, ale e, nic więcej tam z nim się nie robi. Jak dostanę jakiś kamyczek, to może coś go wyewoluujemy. Chyba że będę z niego robić Umbreona albo Espeona. Ale wtedy chyba będę musiał zmienić jego miejsce w ekwipunku z drugiego na pierwsze, żeby mógł chodzić ze mną i wtedy mu się friend będzie nabijać. Nie wiem, jak z tym friendem jest. O, znowu. W tych krzakach się nie da przejść, żeby nie walczyć chyba. Powinni zrobić jakieś osobne ścieżki do tych, co nie chcą walczyć. No ale cóż, chyba na razie na taki pomysł jeszcze nie wpadli. A szkoda. Yy, także musimy walczyć z każdym spotkanym Pokemonem. Możemy też uciekać, aczkolwiek mm, jeśli ucieczka nie wejdzie, to i tak będziemy musieli czekać, aż coś ten przeciwnik zrobi, więc lepiej go jednak załatwić. Na razie, póki mamy ataki, to będziemy go bić. Na wyższym levelu będziemy go ściągać na strzała, także praktycznie to tak jakbyśmy uciekli, więc no one care. Mm. Za niedługo będzie trzynasty level. Czy ty mi coś chcesz powiedzieć? Może i tak, ale na razie zaatakował nas Pokémon. O, Jigglypuff. Hmm. To był śmieszny Pokémon, on zawsze malował twarze ludzi. To było bekowe. On jest chyba normalny, ja zawsze myślałem, że on jest psychiczny. Bo on usypiał ludzi, to było takie wow. On ma moc. I zaśpiewa sobie. Tak jak mówiłem właśnie. Tak, śpię. Dobra. Dobra, to ja uciekam. Nie, nie chcę mi się walczyć, naprawdę nie chcę mi się walczyć. Nie ma sensu. Jak usnąłem, to już tok. Eee. Powinieneś czasem spróbować innych dróg. Nigdy nie wiesz, jakiego Pokemona możesz spotkać. W tym miejscu pewnie będzie jakiś inny niż normalnie. Dolphin. Znaczy, preewolucja Dolphana. Sorka. Eee, to jest chyba kamienny, tak?
Zabijecie mnie, jak on nie jest kamienny. Ale wydaje mi się, że ta następna forma raczej jest kamienna, więc to powinno być na niego super efektywne. I jest. Tak. Czyli to jednak jest Pokémon typu kamiennego. Yy, I zginęło mu się. Co za biedak. Jaki biedny ziomeczek. W sumie gdybym zaczął sobie z ten, z Chimcharem, nie, nie z Chimcharem, z tym, no, Cyndaquilem, tak, Cyndaquil chyba, to gdybym złapał potem sobie tego Lotada, tak bodajże, to bym miał wszystkie typy, bo on jest trawiasty, jest wodny i mamy też Ratatę, który chciałby z nami powalczyć, ale nie, z tobą, od ciebie to ja ucieknę sobie, wiesz? Nie, nie ma tak dobrze. Hm? Ja nie chcę zmieniać Pokemona, ja chcę uciec. O! I widzę, że nawet ucieczka jest łatwiejsza niż w tych Pixelmonach. To dobrze. Ty, ale jak ja mam stąd teraz wyjść, skoro tu jest wszystko zamknięte? A ja mogę stąd tylko schodzić. Może to jest jakiś skrót po prostu i ja źle, że tu poszedłem. Jak widzicie, przechodzę grę na ślepo, także mogę się pogubić kilka razy. Yy, albo nawet powiedziałbym, że często się mogę pogubić. Ale postaram się jednak w miarę ogarniać co i jak. No chyba, że się zgubię totalnie, tak jak załóżmy ten, to wtedy zrobię cięcie i będę wiedzieć, jak będę wiedzieć, gdzie mam iść, to po prostu wznowię nagrywanie. Hmm. Tylko ja mam taki minus, że ja ciągle mówię. Nie wiem, jakoś mam tak nauczone, że potrafię mówić cały odcinek. E, no i właśnie dlatego mam ten problem. Hmm. Czy ryzykujemy iść tutaj? Nie, no tutaj nic nie ma. A, wyłaź z tych krzaków. No jak widać, tutaj chyba nigdzie nie pójdziemy. I oni nam mówili, że raczej tędy się nic nie zrobi, ale ja niestety nie słuchałem. Także wyjdzie na to, że musimy jeszcze raz tędy iść. Nie, tędy musimy iść. Rower jest fajny, aczkolwiek mogli go trochę wcześniej wprowadzić. I gdzie mam się teraz udać, co? Skoro ten tutaj wszędzie już byłem. A, tu jest to. Polecimy na górę. Czy ja mam wrócić może do tego profesora? Bo z tego co widziałem, ja się jeszcze nie nauczyłem ataku Cut. O, Kakuna, ty masz za dużego e, defensa, ja nie będę z tobą walczył, to za długo potrwa. Okej, udało mi się w miarę szybko uciec. O, i nawet teraz mi się udało przejść. Tu jest zamknięte niestety. Tutaj było chyba dwóch trenerów, którzy się sprzeczali. Z tego co pamiętam. Mm, oto, znaczy chyba walczyli ze sobą i miałem im nie przeszkadzać, bo tam poważna walka jest, coś takiego. E, go gender. I tak uciekniemy, nie będę się z tobą bić. No. Hmm. Wydaje mi się, że kiedyś w Pokemonach trzeba było mieć taki specjalny przedmiot. E, Shadow Ball, czy coś takiego, to było e, związane właśnie z duchami i to pozwalało nam uciec podczas walki takim zniknięciem magicznym. Nie wiem, w jakiej to dokładnie była edycji, ale wiem, że w którejś to miałem. I to było strasznie przydatnym przedmiotem, bo przy, z każdej walki byłeś w stanie uciec. Ktoś do mnie dzwoni. Sklep rowerowy. Okej. Tutaj sklep rowerowy. Sprzedajemy dużo rowerów.
Okej, powiedzieli, że dadzą nam sklep rowerowy. Znaczy dadzą nam rower. Pod warunkiem, że chyba... E, dobra, to tak, stąd przyszliśmy. Tutaj chyba nie możemy jeszcze iść. Więc musimy iść tutaj. A sklep rowerowy, nawet nie mam... Kurde. Co to jest? Change? What? Quit? Change? Co to będzie? A kolor zmieniamy sobie. Nie, to ja chcę ten. Mm. Jeszcze jakieś ustawienia tutaj są? Nie. Myślałem, że tu będzie jakaś minimapa, wiecie, w sensie najważniejsze rzeczy do znalezienia. Um. O, możemy przybliżyć sobie. Nie, dobra, to to jest mało istotne. E, spodziewałem się tego, że będzie legenda. O, tak to się nazywa. To się nazywa legenda i myślałem, że na tej legendzie zobaczymy, gdzie jest ten sklep rowerowy. E, no niestety nic takiego się nie stało, a my w tym czasie uciekniemy sobie z tej walki. No, ucieknij. Tu nic nie ma. Czy teraz nas tędy puszczą? O! Coś już widzę się zmieniło. Wcześniej tego nie było. Przegrałem. I próbuję znaleźć inne Pokemony. Wyglądasz słabo. Chodź walczyć. <laughs> O, to może tylko wyglądam słabo, stary. Nie masz ze mną żadnych szans. Tym bardziej swoim biednym Rattatą. Bitch, please. Bitch, please. Mm, no, chyba jestem faktycznie słaby, wiesz? Przepraszam. Nie powinienem może z tobą walczyć. Um, oddam ci z chęcią całe moje pieniądze. Całe trzy i pół koła chyba, które posiadam. A teraz dawaj hajs, dzieciaku. Ja, sto dwanaście dolarów. Czy poke dolarów, nie wiem. E, mm, czy mogę dostać twój numer na kolejną walkę? Spadaj, śmieciu. E, następnym razem nie przegrasz. No bo następnym razem nie będziemy walczyć. Dlaczego ja wpadłem w te krzaki? Dlaczego mi się wbiło w te krzaczory? To jest Pokémon typu wodnego bodajże. Mm, z którym również nie będziemy walczyć. Uciekaj. I udało nam się przejść. Kolejna walka. Świetnie. Z kim tym razem będziemy walczyć? E, wyglądasz jak nowy trener. Pozwól, że dam ci lekcję. Że udzielę ci lekcji. Coś takiego prędzej. E, ło, cztery Pokemony! Cztery aż! O, niedobrze. A ja nie mam full H P. Spróbujemy się uleczyć.
Ile to leczy? O! Nie! Nie po to się leczy, Matole, żebyś mnie wsysał. Nie wsysaj mnie. A za karę, że mnie wsysłeś, użyję na ciebie takla. Ha, frajerzyna. Jeszcze jeden atak i, um i umrze ci się. O, nie, tylko nie, odro- nie ten, zabranie mi jeden H P i uleczenie się o te jeden H P. To takie silne. Tak. W sumie ta Chikorita będzie dobra, ten gender, z tego względu, iż e, mogę najsilniejszego jej Pokemona zatruć i po prostu się ciągle leczyć. Chociaż nie ciągle, mam jeszcze cztery leczenia. E, ale e, keep battling, walcz dalej. E, Santler. Santret w sumie. Razor Leaf. Nie wiem, co jest silniejsze, czy Tackle, czy Razor Leaf, dlatego użyjemy Razor Leafa. E, no i świetnie, na strzała. Hmm. I X-Peak. W sumie to chyba będziemy robić tak, że Razor Leaf na wszystko, co nie jest trawiaste, a albo coś, co jest silne na trawiaste. Jeśli coś jest nie ten słabe na trawiaste, to będziemy bić. O, właśnie. Kurde, nie wiem, jaki to jest typ Pokemona. Wygląda mi trochę na kamiennego. Ale czy to jest kamienny, to nie wiem. Powinniśmy mieć Pokédex, żeby sprawdzić. Zaraz zobaczymy. A nie, to nie jest kamienny. Kamienny by z tego całkiem nieźle oberwał. Bite. Może to jest ognisty? <laughs> Ale wy macie pewnie śmiesznie taką rozkminę. Jaki, dlaczego on nie wie, jaki to jest typ? Przecież to jest takie proste. O, sorka. Muszę wstać. Gdzie jest mój telefon? Dobra, już jestem. E, sorry za ten mały problemik. Chyba mi alarm zadzwonił. Myślałem, że włączyłem wczoraj telefon, jednak się okazało, że go tylko wyciszyłem. Czy ustawiłem na tryb samolotowy, a miałem go wyłączyć. Bo mi pada od wczoraj, a ja zamiast go podłączyć do prądu, e, to sobie go po prostu wyłączam, żeby mi nie dzwonił. O, taki sobie ze mnie człowieczek. O, zginęło ci się. Jakie to przykre. A ja dostałem expa, świetnie. E, Aroma Julie Lady. Oj, dostałem hajsy za to, za wygraną z nią. Dobra, wiecie co? I wydaje mi się, że to by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. W kolejnym polecimy trochę dalej. E, dzięki za oglądanie tego materiału. Piszcie w komentarzach, jak wam się podoba. E, możecie też napisać typy Pokemonów, z którymi aktualnie walczę. E, no i to by było na tyle. Trzymajcie się do kolejnych odcinków. Nie zapomnijcie zarejestrować się z reflinków. No i pa pa.